Pamiętasz, gdy rozmawialiśmy o rejestracji rozmów? Z monitoringiem wizyjnym jest niezwykle podobnie. Właściwie są dokładnie te same podstawy prawne i te same zasady w zakresie rejestracji zarówno dźwięku, jak i obrazu. Zanim zaczniesz stosować monitoring wizyjny, musisz pamiętać o kilku bardzo istotnych kwestiach. Przede wszystkim musisz prawidłowo oznaczyć obszar, na którym będziesz stosował monitoring. Następnie musisz upewnić się, że rejestrujesz wyłącznie ten obszar, który masz prawo rejestrować, czyli na przykład do Ciebie należy i nie rejestrujesz przestrzeni publicznej. W stosunku do osób objętych Twoim monitoringiem jesteś zobowiązany wypełnić tak zwany obowiązek informacyjny, czyli patrz punkt pierwszy. Ogranicz długość przechowywania nagrań do tego, co niezbędne, maksymalnie do sześćdziesięciu dni. No i najważniejsze, pamiętaj o tym, że jak zastosujesz monitoring wizyjny, to w świetle przepisów rodo stajesz się administratorem danych osobowych. Pamiętaj też, że jeżeli stosujesz monitoring wizyjny, to musisz zapewnić realizację praw każdej osobie, której wizerunek Twój monitoring zarejestruje. Między innymi prawo dostępu do danych, ale również prawo do sprzeciwu.
A, no właśnie, i nie stosuj atrap kamer.
Jeśli masz jakieś pytania, to oczywiście zostaw je w komentarzu.